tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Czy Polska powinna zamknąć ambasadę w Kijowie, tak jak zrobiły to Stany Zjednoczone?
No na pewno powinniśmy bardzo twardo zacząć rozmawiać z Kijowem. No nie może być tak, że prezydent Zełenski prowokuje Polaków w sposób bezczelny, nagrywa swoje filmiki na tle banderowskich flag, flag UPA. To jest po prostu coś całkowicie niedopuszczalnego. I pytam się, gdzie jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Gdzie jest Radosław Sikorski? Dlaczego nie reaguje Donald Tusk? Gdzie jest w ogóle polskie państwo? Nie ma żadnej reakcji na taki skandaliczny akt prowokacyjny ze strony prezydenta Ukrainy, który przecież cały czas wstrzymuje ekshumację Polaków zamordowanych przez Ukraińców na Wołyniu. Tutaj po prostu nie ma przestrzeni do negocjacji. Ta sprawa musi być jak najszybciej załatwiona, a Zełenski, jeżeli chce jakiejkolwiek pomocy od strony Polski, to musi bardzo twardo powiedzieć i odciąć się od spuścizny Bandery i UPA.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.